Rzeczy, których się nie spodziewałem, kupując mieszkanie. Numer 1. Ile to wszystko trwa? Od pierwszego oglądania tego mieszkania do odbioru kluczy minął ponad miesiąc. Głównie dlatego, że to mieszkanie brałem na kredyt i to on w tym wszystkim trwa najdłużej. Ale podobno pobiłem jakiś rekord świata i bardzo szybko dostałem decyzję kredytową. Gdyby nie to, ten cały proces mógł trwać nawet i z 3 miesiące. Numer 2. Dodatkowe koszty. Jeśli myślicie, że za mieszkanie zapłacicie cenę, która jest w ogłoszeniu, to się grubo mylicie. Pierwszy duży koszt, którego nie ominiecie, to jest notariusz. I tam można zostawić kilka albo nawet kilkanaście tysięcy złotych, w zależności, czy to jest wasze pierwsze mieszkanie, czy drugie, trzecie, ale tego się nie da przeskoczyć. Drugi koszt da się przeskoczyć, ale mi się nie udało i to jest prowizja dla agencji nieruchomości. Podobno da się z nimi negocjować, ale ja nawet nie podjąłem <laughs> próby. I skończyło się też na kwocie kilkanaście tysięcy złotych. I na koniec coś nieoczywistego. Jeżeli nie macie przećwiczonego swojego podpisu, to kupowanie mieszkania jest świetną okazją, bo nie okłamując was, podpisałem się ponad 100 razy. Tyle jest tych wszystkich dokumentów do podpisu.